Ten Naruciak, witam, witam i o gówno, gówno pytam. Konkurs z okazji czterech widzów, za które strasznie wam dziękuję. Z okazji tego, że jest nas tak wielu, w konkursie nagrody są aż takie złe. Możecie mi zrobić pewnie fanart. Mam na myśli funny moment na Facebooku, będę się tym chwalił. I to chyba wszystko. Tyle. Konkurs z okazji czterech widzów, za które strasznie wam dziękuję. Z okazji tego, że jest nas tak wielu, w konkursie nagrody są aż takie złe. Dobra, Naruciak, zamknij mordę, zamknij kanał i powiedz nam, o co chodzi w tym konkursie i dlaczego poprzedni filmik o konkursie zamknąłeś, usunąłeś, wyjebałeś w chuj. Przede wszystkim był on zbyt nieogarnięty, a troszeczkę nie przewidziałem tego, że w ciągu tygodnia nabije mi się kolejne tysiąc subów i będę miał już aż pięć tysięcy. What the fuck? Dlatego robimy lekką zmianę. Oczywiście wszystkie prace, które mi wysłaliście, są brane pod uwagę dalej, ale jest zmiana. Przede wszystkim ogarniam te włosy, a tak naprawdę konkurs dzielę na trzy kategorie. sto złotych będzie dla osoby, która rysuje. Rysuje ładnie, czyli jeżeli narysujesz coś związane z moim kanałem zajebistego, to właśnie będziesz miał szansę na wygranie tej nagrody, a nie gry. Drugie miejsce, czyli nagranie ze mną czegokolwiek raz oraz Counter-Strike Global Offensive będzie dla osób, które zrobią mi fajne, fajną piosenkę, funny moments i coś w tym stylu, gdzie będziecie, będziecie mogli pokazać samych siebie, swój głos i to, jak postępujecie. Możecie zrobić prezentację, zapowiedź mojego kanału. To wszystko będzie brane pod uwagę i tutaj i wyłącznie ogranicza was wasz, wasz tutaj, wa, wa, wasze tamto myślenie. Ja wam tylko daję możliwość zrobienia mi funny moments i innych takich bzdetów. A trzecie miejsce, czyli Counter-Strike Global Offensive i Rust, będzie dla osoby, która zrobi najlepszy remix. Jak widzieliście już na początku, wielu z was naprawdę potrafi robić te remiksy i wychodzą one naprawdę zajebiście. Więc nie poddawajcie się, może wam się uda zrobić coś lepszego niż to, co było na początku. E, ale na razie właśnie te dwie prace wygrywają i teraz mam tylko rozkminę, która wygra, ale możecie mi przeszkodzić w tej rozkminie. Tak czy tak, pracę wysyłajcie na mojego maila, który macie podanego tutaj oraz w opisie. E, szczególnie się zastanówcie, czy ta praca jest akurat, bo jeżeli ona będzie nieakurat, to i tak nie będę brał pod uwagę już drugiej. Macie szansę tylko i wyłącznie wysłać tylko raz waszą pracę, więc naprawdę się zdecydujcie, co chcecie mi wysłać. Macie do wyboru trzy, trzy rzeczy, które możecie dostać trzy różne nagrody.
Więc jeżeli uważacie, że wasza praca jest akurat taka, że będzie super, to ją wysyłajcie mi na maila. Różne rzeczy, outra, intra, banery i inne takie udostępniam na Facebooku, więc jeżeli takie coś mi wysyłacie, to oczywiście to się też znajduje na fejsie. I od razu daję linka do kanału, więc może ktoś tam wbije, może nie. No i teraz chyba najważniejsze to, czego nie powiedziałem w normalnym filmiku. Konkurs trwa do końca maja, czyli gdzieś około na początku czerwca będą już wyniki. Więc macie jeszcze około dwa tygodnie na wykonanie porządnych, zajebistych prac. Wszystkie na końcu będą udostępniane, więc naprawdę wywalone, czy zrobicie rysunek w kiblu, czy może gdzie indziej. Może nie wygracie, ale na pewno wasza praca znajdzie się w filmiku. I to chyba na tyle. Dziękuję bardzo za waszą uwagę. Ja troszeczkę nieogarnięty, ale dopiero wstałem. Eee, zapraszam was do filmiku ze Skinwalkera, którego nagrałem. Powiedzcie, czy wam się podoba i inne takie. Eee, ja z wami się kończę, idę ogarniać siebie samego i tak dalej. Eee, i, i chaos. Chaos, chaos, chaos!
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all.